Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku gry Hero Zero Ludziska. Na wstępie zapraszam każdego do subskrypcji kanału i do wbijania na Discorda, link jest oczywiście w opisie. I w ogóle ludziska, sorry, że w tym odcinku będę mógł, nie wiem, mówić, mówię, że mówię przez nos, że będę tak posio- pociągał na nosie i może troszeczkę będę, no właśnie, przede wszystkim mówił przez ten nos. E, musicie się niestety przyzwyczajać, że na wiosnę e, dopierdala mnie alergia. No niestety e, mam alergię na pyłki drzew, przede wszystkim na te pyłki drzew, tych takich pierwszych drzew, co zaczynają pylić, e, typu wierzba, e, olszyna, brzoza, takie drzewa, wiecie o co chodzi. No i mi się wydaje, że w momencie, kiedy na polu będzie po dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa stopnie, myślę, że w ciągu dwóch, trzech tygodni powinno być już git. No trzy tygodnie, tak myślę, że po trzy tygodnie, jeśli nie będzie padać, i trzy tygodnie, jeśli nie będzie po prostu um, jakichś takich dziwnych, nie wiem jak to nazwać, e, typu przymrozków jakichś na minusie znowu, czy znowu temperatura spadnie, to mam nadzieję, że nie spadnie i nic. Em, co jeszcze? Znowu dzisiaj o wiele później odcinek. W ogóle wczoraj, przepraszam, że wczoraj w ogóle odcinek wszedł bardzo późno, e, to tylko ze względu na to, że zrobiłem go, miałem go wypuścić, całkowicie zapomniałem, że go mam wrzucić, myślałem, że go wrzuciłem, ale całkowicie o nim zapomniałem, no i wszedł troszeczkę później. Dzisiaj też będzie później odcinek, ale mi się wydaje, że przed dwudziestą pierwszą powinienem się wyrobić. W ogóle mamy którą godzinę? Czekajcie, że e, gadam, gadam, e, pierdolę głupoty. Czekajcie, przybliżę sobie mikrofon. Teraz powinno być wszystko git, dla was przynajmniej. Dobra, e, no i tak, e, co jeszcze? Mm, jest podwójny exp, tak jak mówiłem, e, więc jest zajebiście. Ja będę mógł wykonywać od niedzieli wieczora moją całą energię mm, z moją całą energię z czynów. E, I zastanawiam się, czy sobie nie zostawić czynów, e, w sensie czynów, zadanek nadzwyczajnych na Herokona. Nie wiem, jak ja to zrobię. Najwyżej sobie wykonam dopiero na Herokona, ale raczej chyba dopiero na Herokona zostawię sobie. A, czyli w niedzielę wieczorkiem sobie wykonam sobie te zadanka. Um, no i co jeszcze? O, dzisiaj przyszło mi pewien moment, e, pewien moment zawahania, czy dalej grać w tą grę, czy nie. Znaczy na tym, na tym serwerze, ale myślę, że to taka, taka chwi-, takie chwilowe, e, chwilowe zawahanie. Powiedziałem miesiąc robię challenge'u, no to będę robił miesiąc challenge'u. E, I tego będę się trzymał. Dzisiaj żadnych, żadnych misji nie robię. Um, pierniczę to. Gdzie walk.
Powiem wam, ludziska, nie jest zbyt łatwo grać na dwa konta. W sensie podziwiam osoby, które grają na dwóch kontach, tylko że o to chodzi, że no ja no, oddaję się tak naprawdę w stu procentach P L dwadzieścia sześć, teraz zacząłem z-, wykonywać czyny na P L dwadzieścia sześć, e, ponieważ za niedługo będzie wydawanie tych monet, więc ja się muszę wziąć za te czyny, robię te czyny powoli, bo powoli, ale wyrobiłem to chyba siedem czynów. Jak na mnie to i tak jest dużo, uwierzcie mi. Wyrobiłem te czyny, wyrabiam powoli te czyny, no i lecę do przodu przede wszystkim ze statystykami. A zobaczycie, em, w jutro, tak, jutro odcinek z P L dwadzieścia sześć i w niedzielę, mm, więc zobaczycie mój, mój progres troszeczkę w statystykach. E, powiem wam, a w sumie progres, mogę wam to teraz tak naprawdę pokazać. Wiem, że to zawracają troszeczkę dupy, ale popatrzcie, czekajcie. E, zacięło się, typowe. O, ja tu jestem, który... O, bębenek. Widzicie? Fajny, bardzo fajny progres. E, mam sto trzy czyny, czyli siedem czynów wykonałem już. E, statystyki bardzo fajnie urosły. E, siłę nie patrzy, bo siła mi strasznie, strasznie dużo mi ten sezon dał boosta do siły. Więc tak ja tak naprawdę mam tu siedem i pół tysiąca siły. E, co jeszcze? Mm, co jeszcze bym chciał wam powiedzieć? Mm. Zbieram sobie oponki na tym P L dwadzieścia sześć i będę najprawdopodobniej pewnie pecika wymieniał za jakiś czas, chociaż jeszcze nie wiem, jeszcze bym sobie go na chwilę zostawił. E, no ale ludziska, e, co jeszcze? Mm, przede wszystkim, e, fajnie, że te statystyki rosną i mam bardzo, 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 bardzo dużo monet do wydania. Mm, a tutaj na tym świecie... Mm, na tym świecie, co ja wam mogę na tym świecie powiedzieć? Czekajcie, dam sobie ten świat gry. Co się dzieje w ogóle? Już, już mamy który dzień? Czwarty dzień serwera. Widzę, że tutaj sto siedemdziesiąty mocny level jest. Jest sto siedemdziesiąty level. Bardzo, bardzo wysoki level, ale to tylko ze względu na to, że w sumie jest tak naprawdę double exp, więc ci, ci ludzie wykonu-, y, wywalają te, te swoje energie szczynów. Sorry, sorry, że tak sobie, e, patrzę na tych ludzi, ale sobie sprawdzam.
Oni już nie, nie mają żadnych trofek, okej. Netsu tu jest. Ile jest w ogóle drużyn sto procent już? Trzy? Trzy. Są trzy drużynki. O... Widzę, że Dark Matter tu już sobie ogarnęło energię pierwszą. Deep Web mają jakąś trofkę. San Salvador już mają dwie trofki na treny. Powiem wam tak, że tutaj będzie mocna walka o to, aby utrzymać jak najwyższy poziom. O nasz przywódca kochany. Mm. Tutaj suchy widzę, a nie, to nie, to, to nie ta drużyna. A gdzie tu jest Suchoklates? Czy tu jest Suchoklates? Nie no, gdzie jest Suchoklates? Tu jest Suchoklates. W Deep Webie. Mają już trofkę, mają już jedną trofkę. Okej. Drużynka już prawie sto procent. Chociaż się bardzo dziwię ludziska, że oni nie mają tych stu procent rozwiniętych, bo pamiętam, naprawdę, pamiętam, że... Czekajcie, czy na P L dwadzieścia sześć... O, o, jeśli dobrze pamiętam, to e, właśnie Madhouse, e, czyli drużyna Suchoklatesa, miała sto procent rozwinięcia. Hmm. Jezus, ludziska, ale mnie ziewa. Ech, jebana alergia. Dopierdala mnie już. Nawro widzę, że tutaj też nieźle. Byczku, niezłe free to play. Niezłe free to play. To niezłe free to play. <laughs> Które jest to w ogóle w rankingu? O, tutaj chłopy mają po pięć milionów doświadczenia. Ja pierdzielę. Eee. No co ja wam mogę powiedzieć? Tu widzę, że Demonik, Demonik Meduza też ciśnie.
Na dniach gwarantowane cztery trofki Ena plus treny. No zobaczymy, jak to będzie. W ogóle nie, ludziska, sorry, że dzisiaj, dzisiaj będzie o wiele, o wiele taki bardziej spokojny odcineczek, plus dodatkowo mniej energii wsadzam w ten odcinek, ale naprawdę alergia to jest kurwa największe zło. Nie polecam. Znaczy, co ja mam kurwa polecać, to, to przecież <laughs> nie można tego chcieć lub nie chcieć. Po prostu to masz, tak? Każda, każda choroba tak, tak naprawdę. Czy, czy alergię można nazwać chorobą? To jest bardzo dobre pytanie. Hmm, czego zaprosiłem? Yy, nie, nie zaprosiłem go, ale go zaproszę. Yy, w ogóle mogę wejść do drużynki? Mogę. Chyba, czekajcie. Tu paru graczy podchodziło. Ja rozumiem, mówiłem, że każdy ma, każdy ma wolną drogę. Mm, ta drużynka jest tak naprawdę dla widzów, więc bez spiny tak naprawdę. Tu, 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 tu. Dobra, ludziska, to tyle w tym odcinku tak naprawdę. Ja wszystkich żegnam. E, zapraszam do subskrypcji, wbijania na Discorda. No i do jutra, ludziska. Na razie, cześć i pa.